Osoba, która ma nick Shino i Tamara, zadała pytanie, co cię natk... Dwa pytania tu są, a widzisz. Co cię natknęło do nagrywania na YouTube oraz drugie, co cię motywuje do dalszego nagrywania? Co mnie natknęło do nagrywania na YouTube? Eee, hmm, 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 sprawa jest dosyć prosta. Let's playe. Tak, let's playe. Chociaż pół let's playe można powiedzieć. Na początku te pierwsze filmy to było... Mm, zajmowałem się Metinem. Mówiłem już o tym, prawda? We vlogu. Zajmowałem się tym Metinem, jakieś tam poradniki robiłem, bo uznałem, że tego na YouTubie nie ma, a jak jest, to, to w takiej słabej formie ja to zrobię lepiej. Tak o, takie o, ja to lepszy jestem. Później przestałem te poradniki robić, skończyłem, tam Maker w międzyczasie wszedł, to też tak szło jak woda z dupy troszeczkę, więc y, chyba tam J J Joker czy ktoś, jakieś tam let's playe generalnie oglądałem wcześniej. Um, Sidu, bodajże była taka osoba, którą bardzo dobrze zapamiętałem z let's playów. Um, Sidu, bodajże tak się ten koleś nazywa, jakoś tam amnezję ogrywał, jakieś tam let's playe z amnezji. E, ja się tam zagrzałem, obejrzałem to całe, kurde, jaki ten koleś był fajny, fajnie mi się go oglądało, fajnie komentował, miał właśnie taki głos konkretny. No to już było, był ten moment na YouTubie, kiedy ludzie faktycznie mikrofonów studyjnych używali do nagrywania, więc to też jakość dźwięku była taka, że ten głos był fajny i w ogóle wszystko fajnie. Gdzie ja to oglądałem, obejrzałem całą serię z Amnezji u niego i tam inne filmy zacząłem oglądać, Cry of Fear u niego chyba obejrzałem nawet częściowo i się zagrzałem, pomyślałem, że ale fajnie, ale git, ale super. To po prostu, że się zagrzałem i zacząłem sam coś próbować robić. Na początku to był chyba tam Wiedźmin, czy jakieś takie pierdółkowate gry. Średnio to wychodziło, średnia jakość dźwięku była, średni mój komentarz był, bo też średnio, tak nie potrafiłem tego robić. Na początku no każdemu idzie tak troszeczkę średnio, dopiero musi się rozeznać w tym wszystkim, wtedy będzie wiedział, jak to robić. Próbowałem, tworzyłem coraz lepiej, no i teraz jest taka forma, jaką widzicie w tym momencie, że to wygląda jak wygląda. I wydaje mi się, że to nie jest takie złe, że to wychodzi całkiem spoko. Ja co jakiś czas was pytam o rady, co polepszyć właśnie po to, żeby te filmy były coraz lepsze, żeby nie zatracić się w tym wszystkim, bo mimowolnie z biegiem czasu człowiek próbuje jakoś podświadomie zmienia trochę swój styl, więc jeśli coś tam jest nie tak, to zawsze pytam was, czy jest ok, naprowadzacie mnie wtedy na ten właściwy tor, jeśli coś jest nie tak, gdzie mogę tam już yy, właściwe te rzeczy robić, które są fajne, a te, co nie są fajne, to ich nie robić. O, ten filmik będzie długi. A, co cię motywuje do dalszego nagrywania? Yy, odpowiedź jest krótka, dosłownie ma dwie litery. Tylko dwie litery. Uwaga, zdradzę wam to hasło. Wy. Szczerze, jeśli mam jakiś taki gorszy dzień, wracam, nie wiem, ze, ze szkoły, powiedzmy, wracam ze szkoły, nie? Nie poszło, jedynka z przyrki albo coś takiego, nie wiem, to rzucam przykłady z, kompletnie z kosmosu. Powiedzmy z jakiegoś przedmiotu, nie wiem, gorsza ocena, czy ci nie powiodło, czy jakaś kłótnia, cokolwiek, gorszy humor człowiek ma czasami. Coś nie wyjdzie, nie wiem, na dupę się wywalisz, jak, jak lód jest, bo ten, bo idziesz, się wywalisz na dupę i się wnerwiasz. No i po prostu wracam sobie do domu, taki, o, nie chce mi się, a dzisiaj trzeba odcinek nagrać, o, mi się nie chce. A tak wchodzę sobie na kanał, patrzę tam z kilka powiadomień, klikam w te powiadomienia, czytam komentarze I szczerze, w tym momencie już mi się zachciewa nagrywać, bo widzę, że to, co tworzę, e, faktycznie ktoś to lubi oglądać. Poświęca swój czas, poświęca swoje e, zasoby energetyczne, prąd w sensie, nie wiem, komuś się to podoba, że włączy sobie mój film, pośmieje się i to jest dla niego okej. Właśnie jeśli widzę, że ludzie tak y, reagują na moje filmy, że tu się śmieją, aha, fajnie zrobiłeś, albo o, ale jesteś głupi, to można było tak zrobić. Że ludziom poprawia się humor, to mi się poprawia humor, bo widzę, że to, co tworzę, komuś sprawia radość. Oprócz tego, że mi sprawia radość, bo ja w nagrywaniu się po prostu poczuwam. Jak sobie pogadam, pośmieję się z gry, poudaję głosy, ja się w tym czuję. Po prostu ja to, takie coś lubię robić. Czy to jest, że wiecie, że ja tworzę fajnie, pośmieję się, ale to to fajnie, mógłbym do szuflady tworzyć, ale jak widzę, że jeszcze komuś się to podoba, to to jest taki zastrzyk energii, naprawdę. Uwierzcie mi, że to jest coś na zasadzie ogląd, patrzę na te komentarze i takie kurde, ktoś, komuś się jednak to podoba, warto to robić. Naprawdę. Dzięki temu, że komentujecie, patrzę, że jesteście tacy zaangażowani, to mam taką, taką moc do nagrywania, mam potok pomysłów, mam motywację. Na początku co to, to na początku kanału inaczej to wyglądało. Jak nie miałem za bardzo jeszcze tych osób, które mnie oglądały, tylko to były częściej jakieś randomowe osoby wpadające na odcinki, no to bardziej było na zasadzie nie, ja chcę nagrywać, to walić to, że jest mało wyświetleń. Jeśli robię coś źle, to w końcu się dowiem, co robię źle, ulepszę to i będę się starał robić to coraz lepiej, ale nie poddam się, po prostu będę cisnął te filmy tyle, ile mogę, nie ma wymówek, że nie. Coś na tej zasadzie. Ja po prostu sobie się tak usrałem, pomyślałem, że muszę. Musi tak być, ja tak chcę, tak będzie. Będę sobie nagrywał i walić to, że, że jest mało wyświetleń, że nikt tego nie ogląda. W końcu ktoś zacznie oglądać, w końcu ktoś tam zauważy i komuś może się to spodoba. No i cel jest częściowo, powiedzmy, że osiągnięty, bo właśnie, znaczy częściowo, osiągnięty. Jak to częściowo? Jest osiągnięty, bo jesteście wy, oglądacie i wam się to podoba i to mi pasuje. No więc krótko mówiąc, wy mnie motywujecie do nagrywania, dziękuję wam bardzo za to, że jesteście, że jesteście jacy jesteście. Cieszę się, że, że zebrała nas się tutaj taka społeczność, taka grupa. Co mogę powiedzieć? Wszystko dzięki wam, więc dziękuję. Przedostatnie pytanie myślę, bo to będzie akurat na odcinek. Masz kota? Tylko chyba w głowie. A tak oprócz tego to wątpię. Nie, no nie mam kota. Miałem kiedyś psa, niestety nie kopytami, łapami do przodu. Dziwnie to brzmi. Wyjechał łapami do przodu jakiś może dwa lata temu. Niestety. Yy, po prostu się zadławił. Shit happens. O, tylko nie mam kota, kotów nienawidzę. Z całego serca po prostu nienawidzę kotów. E, bo dla mnie są wredne. Wolę psy, naprawdę. Psy wszystkie, koty żadne. Cokolwiek, jakikolwiek to kot by nie był taki miły i tak ja po prostu nienawidzę ich. One niena- nienawidzę ich typu charakteru, zachowania. Niena- nie cierpię tego stworzenia po prostu i tyle. Nie żebym tępił, tylko po prostu nie. Nie chcę. Przechodzi kot obok, ja coś na zasadzie ty idź swoją drogą, kiciuś, ja idę swoją drogą. Wszyscy są zadowoleni, tylko kurda mnie, daj mi spokój. Coś na tej zasadzie. Teraz mam rybki, które są tam, o tam.
Pokazuję właśnie na akwarium, z tamtej strony jest akwarium, są rybki, także tylko to póki co. No i oprócz kota w głowie i, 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 i karaluchów pod poduchą, to, to nic, to nic, to nic, to nic. To chyba, chyba żadnych zwierząt. Tam jeszcze ewentualnie by się chyba yy, mogły znaleźć wszy gdzieś tutaj, albo coś na zasadzie, nie wiem, może, może pluskwy gdzieś w, w łóżku, ale tak oprócz tego to chyba nie. Nie przypominam sobie żadnych więcej zwierząt. Dobra, ostatnie pytanie na dziś, bo widzę, że tych pytań jest dosyć dużo, a ja mogę tylko kilka w odcinku zrealizować, bo ja się strasznie rozgaduję na te pytania, ale to chyba dobrze, bo dzięki temu macie pełną odpowiedź na pytanie. Mówiłeś, że... A, wcześniejsze pytanie było zadane przez Pola Q kropka P L, a teraz jest pytanie od Michał Ktoś. Pytanie. Mówiłeś, że gry typu M M O R P G nie są w twoim guście, ale jakby się zebrała ekipa, nie tylko do nagrywania, na na przykład jedną konkretną grę, to byś grał w nią z widzami? Jakby na to odpowiedzieć? E, jeśli by się zebrała ekipa, owszem, szczerze, bo granie z ekipą jest kompletnie czymś innym niż granie samemu w M M O R P G. Znaczy w M M O R P G, kurde. Raczej w M M O R P G bym nie grał, z racji tego, że to nie jest coś, z czym ja się poczuwam. To jest... Y, tam za wolno się level wbija, tam nie ma fabuły, są tylko jakieś questy. Nawet jakby była fabuła, to nie, ja się w tym nie czuję. Gdyby była gra po prostu jakaś sieciówka, powiedzmy ogólnie, ale zebrałaby się do tego ekipa, z którą faktycznie można było pograć, pośmiać się, ponagrywać, jestem za. Faktycznie, faktycznie byśmy mogli tam pograć, coś poogarniać w tym kierunku, yy, ale jak mam właśnie siadać samemu albo szukać ludzi do tego, gdzie no naprawdę muszę szukać, no bo moje znajomości w sumie w tym momencie ograniczają się bardziej do ludzi nagrywających creepypasty, yy, gdzie no ludźmi, yy, jeśli chodzi o tworzenie creepypast, ja z głosów to mogę, mam całą skalę, nie? Mogę sobie całą, z całej listy wybierać ludzi, których wezmę do creepypasty, ale jeśli chodzi o nagranie jakiegoś let's playa wspólnego, to jest naprawdę grupka. Znaczy grupka. Nie ma nawet takiej grupki chyba. Ciężko mi by, byłoby mi teraz zorganizować jakieś osoby do czegokolwiek. <laughs> Nie bardzo, jeśli chodzi o załatwienie sobie właśnie, że odcinka. Teraz staram się kogoś tam przyciurkać, może się kogoś uda, przytośtać. Może ktoś się zainteresuje. Piszę do różnych osób. Jedna osoba, która wydawała mi się, że jest spoko, w ogóle mi nie odpisała. Nie wiem, czy nie dostała wiadomości, czy coś, no fajnie, śmiesznie. Ale no próbuję, patrzę, może coś z tego wyjdzie. Może ktoś się nareszcie trafi, kto, kto będzie zainteresowany czymś takim. Zobaczymy, miejmy nadzieję, że to wypali. M M O R P G nie są dla mnie, ale jakaś inna sieciówka, jeśli zebrałaby się ekipa, to jak najbardziej. Zresztą gra z widzami też wchodzi w grę, tylko trzeba znaleźć tych widzów, którzy by grali <laughs> w to. E, Jakoś ten, na, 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 na faktycznie by chcieli w to grać. Ja wiem, że niby są takie osoby, tylko to jest ciężko z, organiz- zorganizowaniem czegoś, czegoś takiego. To jest najtrudniejsze. No dobra, wydaje mi się, że to jest na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze pytania na ten odcinek.
Po prostu będzie z tego dosyć solidna porcja odpowiedzi na pytania. Jeszcze muszę to pociąć. No i jeśli macie jakieś sugestie, czy coś źle było zrobione w tym, to napiszcie oczywiście w komentarzu na dole. Pytania jeszcze z tamtego filmiku numer zero zostały, także nie ma na razie takiej, takiego zagrożenia, że mi się pytania skończą, czy coś na tej zasadzie. Pytań jeszcze zostało sporo, także spokojnie, damy radę. Oczywiście możecie zadawać pod tym filmikiem pytania, ale na razie będę brał pytania z tamtego filmu numer zero, żeby nie było. Yy, także no, także no. Myślę, że dosyć konkretnie odpowiedziałem na wszystkie tutaj rzeczy, które były em, potrzebne, które chcieliście wiedzieć. Miejmy nadzieję, że wszyscy są usatysfakcjonowani, a jak nie wszyscy, to może większość przynajmniej będzie, że tu jakoś to dosyć ciekawie wyszło. Miejmy nadzieję. I mówię, sugestie w komentarzach. Jeśli pytania, to też w komentarzach. Propozycja gry też w kom... Nie, to nie, to w opisie. To w opisie masz taki link, że możesz formularz wysyłania propozycji, to to możesz. Jak masz jakąś propozycję gry na live'a, na serię, bo teraz będzie ankieta taka, co będziemy ogrywać na live'ie, bo się Cry of Fear i Limbo skończyło, ale to nieważne. Więc to na tyle. Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego filmu. Na razie trzymajcie się i do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!